Cześć, witam Was na Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji smartfona Redmi Note 10 Pro, czyli smartfona z mojej ulubionej serii, ponieważ jak może pamiętacie, na kanale prezentowałem Wam recenzję Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 9 Pro, dlatego też oczywiście nie mogło zabraknąć wersji 10. Smartfon co prawda nie jest już jakąś nowością na rynku, ponieważ swoją premierę miał wiosną tego roku. Natomiast nadal jest chyba jednym z ciekawszych smartfonów, jakie możecie kupić w przedziale do 1500 zł. Ten telefon w polskiej dystrybucji jest dostępny już od 1300 zł w górę. Natomiast w Chinach kupicie go już od 1000 nawet złotych, więc myślę, że cena jest bardzo atrakcyjna, tym bardziej, że możliwości, parametry tego smartfona są naprawdę bardzo ciekawe. Tak więc zaczynajmy. Na początek oczywiście tradycyjnie zawartość zestawu. Jak widzicie, w tym pudełku znajdziemy smartfon, instrukcję obsługi, świetną 33W ładowarkę, przewód oczywiście USB do ładowania tego smartfona, igła do kieszonki oraz tutaj silikonowe etui idealnie dopasowane do tego telefonu. To jest oczywiście cała zawartość naszego zestawu. No i teraz sobie przejdźmy może do samego smartfona. Co się zmieniło? Przede wszystkim zmienił się nieco design. Zobaczcie, jak ten smartfon się prezentuje. Ja mam go tutaj w tej wersji Onyx Grey, natomiast są też jeszcze inne kolory do wyboru. Jak widzicie, no przynajmniej na pierwszy rzut oka prezentuje się świetnie. Pierwsze wrażenie jest takie, że otrzymaliśmy tutaj jakiegoś flagowca, a nie smartfon tutaj ze średniego segmentu cenowego. Świetnie prezentuje się ten telefon w tej wersji Onyx Grey. Zobaczcie, jak on tutaj się nam mieni, jeżeli chodzi o odbicia światła, o tą powierzchnię. Oczywiście to szkło jest bardzo tutaj słabo odporne na odciski palców. Tak więc utrzymanie go w czystości wymaga niestety dość dużo zachodu. Jednak myślę, że ten design każdemu się może podobać. Jeżeli chodzi o wyspę z kamerami, dość nietypowa, taka dwupoziomowa. Ten element tutaj, gdzie mamy oczywiście diodę doświetlającą, jest nieco niższy, no i tutaj ta główna wyspa jest wysunięta. Natomiast zobaczcie, to jakoś tak specjalnie wysoko też nie odstaje daleko od telefonu. I jeżeli założymy sobie tutaj to etui, które jest w zestawie, to zobaczcie, cała ta wyspa jest tutaj schowana, zabezpieczona przed tutaj zarysowaniami. Jeżeli chodzi o minus tego rozwiązania z wyspą, no to jeżeli położymy sobie oczywiście telefon tutaj w etui na biurku, to tutaj ten górny róg nam się dość mocno tutaj ugina, więc ten telefon nie leży jakoś specjalnie stabilnie, ale jest to cecha praktycznie wszystkich obecnie sprzedawanych smartfonów, więc tutaj tego się nie będziemy czepiać. Jeżeli chodzi o samo etui, to mamy jeszcze takie zabezpieczenie gniazda USB.
żeby nam się tutaj nie dostawała żadna woda. Telefon, od razu Wam powiem, posiada klasę tutaj odporności IP53, czyli jest tutaj odporny na kurz i jakieś drobne zaklapania. Oczywiście nie możemy go wrzucić do wody, tutaj aż takiej klasy wodoodporności nie ma. Natomiast zaklapania czy też kurz tak naprawdę jest tutaj mu niestraszny. Jeżeli chodzi o front tutaj naszego smartfona, to zobaczcie, wąskie ramki po bokach, dobrze to się prezentuje, wąska ramka też od góry, nieco szersza od dołu. Tak więc tutaj pod względem designu wygląda to świetnie. Ekran oczywiście bardzo duży, ponieważ jest to ekran o przekątnej 6,67 cala, więc obsługa tutaj jedną ręką nie jest tutaj zbyt łatwa. No natomiast myślę, że wykonanie naprawdę świetne. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego smartfona złącza, mamy wszystko, czego tutaj byśmy potrzebowali, czyli złącze USB typu C, mamy dolny głośnik, mikrofon, no i zobaczcie od góry drugi głośnik, czyli mamy tutaj głośniki stereo w tym telefonie. Jak grają, o tym Wam jeszcze powiem za chwilę. Mamy wyjście jack słuchawkowe, to jest też na pewno na plus, mikrofon. Mamy też tutaj diodę IR do sterowania jakimiś tutaj urządzeniami na podczerwień, więc też na pewno plus. Jeżeli chodzi o prawą krawędź, mamy tutaj belkę regulacji głosu oraz przycisk power ze zintegrowanym czytnikiem linii papilarnych. No i zobaczcie, czytnikiem, który działa naprawdę idealnie, bardzo szybko, 100% skuteczność, nie ma tutaj problemu z odblokowaniem telefonu. Powiecie, że czemu nie czytnik pod ekranem, skoro mamy tutaj AMOLEDa. Powiem Wam, że na co dzień korzystam z kilku telefonów właśnie z ekranami AMOLED z czytnikiem pod ekranem i niestety nie jestem z nich zadowolony. Nie zawsze jest tutaj taka dobra skuteczność odblokowania telefonu, jak to ma miejsce w przypadku właśnie czytników na bocznej krawędzi. I ja osobiście jestem zwolennikiem właśnie tego rozwiązania i cieszę się, że Note 10 Pro właśnie pomimo, że ma ekran AMOLED, którym można było zamontować czytnik pod ekranem, to jednak zastosowano tutaj czytnik w bocznej krawędzi pod przyciskiem Power. Tak więc jak dla mnie duży plus za to rozwiązanie. Jeżeli chodzi o lewą krawędź, mamy tutaj oczywiście kasetkę na karty SIM. Może Wam od razu ją pokażę. I zobaczcie, jest to pełna kasetka, nie hybrydowa, czyli możemy w tym telefonie zamontować dwie karty SIM oraz osobno kartę microSD do rozszerzenia pamięci tego telefonu, więc to jest też atut, jeżeli chodzi o Note 10 Pro. Tyle odnośnie budowy wykonania tego smartfona. Teraz może przejdźmy do ekranu, do wyświetlacza. Tak jak Wam wspominałem, jest to ekran nie IPS jak w poprzednich wersjach, tylko tym razem dostaliśmy AMOLEDa.
No i dodatkowo AMOLEDa z odświeżaniem 120 Hz, czyli to naprawdę jest hit, jeżeli chodzi o tą półkę cenową i jeżeli chodzi o serię właśnie Note 10 Pro. Chyba jeden z jego największych atutów. Świetne czernie, świetne odwzorowanie kolorów, oczywiście kąty widzenia. Tutaj naprawdę nie ma się do czego doczepić. Obraz jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Tak więc to jest na pewno niewątpliwie atut, jeżeli chodzi o ten smartfon. Jeżeli chodzi o jego parametry, to oczywiście 6,67 cala, zagęszczenie pikseli na poziomie tutaj 395 ppi, no i świetna jasność w standardzie 450 nitów. Natomiast jeżeli chodzi o maksymalne podświetlenie właśnie w słońcu, to jest aż do 1200 nitów. Tak więc myślę, że tutaj nie będzie najmniejszych problemów, jeżeli chodzi o czytelność wyświetlacza nawet w najbardziej słoneczny dzień. I tutaj może jeszcze zobaczmy, jeżeli chodzi o właśnie wyświetlacz. Mamy do dyspozycji tryb jasny, mamy też do dyspozycji tryb ciemny. Myślę, że bardzo przydatny przy ekranie AMOLED, oszczędzający nam też bardzo energię, jeżeli chodzi o baterię tego telefonu. No i to, co właśnie Wam już wspominałem, częstotliwość odświeżania. Tutaj, jak widzicie, mamy do wyboru 60 Hz lub też 120 Hz. No i tu właśnie jest ten największy atut moim zdaniem, jeżeli chodzi o Redmi Note 10 Pro, czyli ekran AMOLED z odświeżaniem 120 Hz. Ok, teraz sobie przejdźmy może do informacji o telefonie. Na pokładzie mamy tutaj oczywiście Androida w wersji 11. No i zobaczcie, mamy nakładkę MIUI w wersji 12.5.3, czyli najnowszą na chwilę obecną. Być może mieliście okazję zobaczyć w innych recenzjach smartfona właśnie Redmi Note 10 Pro z początku roku. Tam była dostępna wersja MIUI 12.0.0, natomiast teraz właśnie już jest ta najnowsza wersja 12.5.3. No i jeżeli chodzi o zabezpieczenia, zobaczcie, z 1 czerwca tego roku, czyli też już znacznie świeższy. Tak więc jak widzicie, telefon dostał niedawno właśnie aktualizację oprogramowania. No i myślę, że też poprawiono w niej błędy, o których wspominało kilku recenzentów początkiem roku. Jak widzicie, jeżeli chodzi o pamięć wewnętrzną, mamy tutaj 128 GB w tej wersji, którą otrzymałem do testów. I jest to też wersja z 6 GB pamięci RAM, natomiast są też dostępne wersje, gdzie tej pamięci mamy aż 8 GB. Jeżeli chodzi o samą nakładkę, to myślę, że ona już jest Wam bardzo dobrze znana, ponieważ pokazywałem Wam ją już kilka razy w przypadku moich ostatnich recenzji telefonów od Xiaomi, więc tutaj jakichś żadnych nowości nie będzie. Natomiast chciałem zwrócić Waszą uwagę na jedną tutaj rzecz, mianowicie na ekran zawsze włączony, czyli funkcję Always on Display.
Oczywiście mamy tutaj AMOLEDa, więc możemy z tej funkcji jak najbardziej sobie korzystać. Kilkanaście ekranów tutaj, które możemy sobie wybierać. No i wszystko byłoby ok, gdyby nie jeden fakt, o którym już wspominali recenzenci początkiem roku. Zobaczcie, na wygaszonym ekranie oczywiście ta funkcja nam się uruchamia. Niestety to podświetlenie jest tylko przez 10 tutaj sekund. Po tym czasie zaraz zobaczycie, jak widzicie, ekran nam się wygasza całkowicie i dopiero kolejne dotknięcie ekranu powoduje, że ten zegar nam się pojawia na kolejne 10 sekund. I taki problem był już właśnie początkiem roku. Niestety nadal, jak widzicie, on występuje. W ustawieniach tutaj ekran zawsze włączony, mamy tutaj czas jak gdyby tutaj wyświetlania, czyli opcja wyświetl elementy przez 10 sekund po dotknięciu i jest to opcja polecana. Natomiast zobaczcie, nie możemy jej w żaden sposób wyłączyć, nie możemy jej zmienić, nie możemy tak naprawdę tutaj nic innego ustawić, przynajmniej mi jak na chwilę obecną się to nie udało, więc no niestety ten problem, o którym wspominali recenzenci początkiem roku, nadal pozostał i o tym Wam chciałem tutaj właśnie powiedzieć. Jeżeli chodzi o to pozostałe ustawienia, to jak widzieliście, to praktycznie jest bez zmian, te tryby ciemne, schematy kolorów, tryb czytania, ochrony oczu, to wszystko oczywiście tutaj się znalazło, zarządzanie dźwiękami, wibracjami, które notabene są całkiem niezłe, jeżeli chodzi o ten telefon, więc tutaj myślę, że też jak najbardziej na plus. No i cóż, jeżeli chodzi o hasła zabezpieczenia, jak widzieliście, ten czytnik linii papilarnych działa naprawdę świetnie. Możemy też oczywiście korzystać z odblokowywania telefonu za pomocą tutaj naszej twarzy, czyli za pomocą tej kamery umieszczonej na froncie. Natomiast jest to oczywiście rozpoznawanie 2D, czyli mało bezpieczne i raczej bym Wam tego nie polecał, jeżeli chodzi o ten telefon. Dodatkowe ustawienia, czyli wszystkie skróty gestów, asystent dotyku, tryb jednoręczny, jeżeli byście tutaj potrzebowali, to też możemy zmniejszyć ekran do 4,5, 4 czy nawet 3,5 cala, więc taka funkcja oczywiście też tutaj się znalazła. Funkcje specjalne, czyli tryb Game Turbo, narzędzia wideo, pływające okna, druga przestrzeń, która też często się przydaje, taki drugi profil dla drugiego użytkownika na telefonie, na przykład profil prywatny oraz firmowy. Więc myślę, że te wszystkie funkcje już kiedyś też widzieliście w przypadku moich recenzji, więc też nie będę dzisiaj jakoś specjalnie Wam ich omawiał. Przejdźmy sobie teraz do wydajności tego telefonu. Zaczniemy sobie może od Antutu. Zobaczcie, jeżeli chodzi o wynik w Antutu, to jest 352 067 punktów. Na pokładzie mamy procesor, jest to dokładnie Snapdragon 732G, taktowany zegarem 2,3 GHz. W mojej wersji jest tutaj te 6 GB pamięci RAM.
No i grafika to jest Adreno 618. Jeżeli chodzi o ten procesor, tak naprawdę nowsza konstrukcja niż w przypadku Redmi Note 9 Pro. Natomiast jeżeli chodzi o wydajności w benchmarkach, tak naprawdę one są bardzo podobne. I tutaj zobaczcie sobie na przykład dla porównania w rankingach, jeżeli chodzi o ten wynik Redmi Note 10 Pro, to jest mniej więcej wynik podobny jak Realme 8, jak Mi 11 Lite, Poco X3 NFC, Poco X3, więc to są mniej więcej te telefony, które są oferowane w bardzo zbliżonych cenach w tej samej półce cenowej co właśnie Note 10 Pro. Jeżeli chodzi o wyniki w 3D Marku, tutaj zobaczcie też kilka tutaj testów przeprowadzałem. Wildlife Extreme 333 punkty, w Slide Shoot Extreme 2751 punktów. Są to też wyniki porównywalne z tymi, jakie osiąga poprzednik tego smartfona, czyli Redmi Note 10 Pro. Jak to się przekłada na codzienne działanie? Muszę Wam powiedzieć, że jak tutaj korzystam z tego telefonu dopiero od kilku dni, natomiast no, muszę Wam powiedzieć, że nie zauważyłem tutaj żadnych problemów z działaniem tego telefonu, z płynnością, z jakimś przycinaniem się. A pamiętajmy, że mamy tutaj ekran z odświeżaniem 120 Hz, no i to wszystko naprawdę działa płynnie, idealnie. Jeżeli chodzi o uruchamianie się aplikacji, no zobaczcie, to wszystko działa naprawdę szybko. Mamy tutaj opcję sprzątacza, też możemy tutaj szybko zoptymalizować sobie nasz telefon, zarządzanie motywami. Tak naprawdę nie mam tutaj żadnych uwag, jeżeli chodzi o działanie, czy też prędkość działania tego telefonu. No i zobaczmy sobie, jak sobie teraz radzi Redmi Note 10 Pro, jeżeli chodzi o odtwarzanie obrazu oraz dźwięk z tych głośników stereo. Spróbujemy sobie tutaj jakiś materiał wideo, może troszkę sobie go tutaj przesuńmy dalej, żeby się nam rozpoczął. I teraz dźwięk i posłuchajmy. No dobrze, jak widzicie, świetna jakość obrazu, pełna płynność nawet w wysokiej rozdzielczości. No i bardzo dobry jak na telefon tej klasy dźwięk. Mamy tutaj oczywiście głośniki stereo i to stereo rzeczywiście było słychać.
Dźwięk jest głośny, to przede wszystkim. Jeżeli chodzi o jakieś tutaj głębie, basy, no to oczywiście tutaj na pewno nie jest to jakość dźwięku słuchawek, czy też jakichś tutaj głośników zewnętrznych, natomiast do takiego oglądania materiałów wideo, filmów na telefonie myślę, że jak najbardziej wystarczające i tutaj na pewno trzeba pochwalić Xiaomi właśnie za te głośniki stereo, które naprawdę w tej klasie cenowej grają wyjątkowo dobrze. No dobrze, przejdźmy sobie teraz do aparatów, bo to też jest istotna kwestia, jeżeli chodzi o ten telefon. Na pokładzie mamy 4 obiektywy, 4 kamery. Główna 108 megapikseli, obiektyw Samsunga. No i to jest chyba też jeden z większych atutów, jeżeli chodzi o ten smartwatch. Naprawdę bardzo dobry obiektyw, przynajmniej jak dla mnie. Dodatkowo wspomagany jest obiektywem 8 megapikseli, jeżeli chodzi o szeroki kąt, 5 megapikseli, jeżeli chodzi o makro i dodatkowo to makro ma też tutaj autofokusa, co się rzadko zdarza, jeżeli chodzi o tego typu smartfony z tej półki cenowej. No i tutaj 2 megapiksele to jest obiektyw do głębi. Sama aplikacja dość klasyczna, myślę, że też już Wam znana, jeżeli chodzi o telefony od Xiaomi. Kilka trybów, jest też tryb Pro, w którym możemy sobie ręcznie regulować poszczególne tutaj parametry, więc tutaj na pewno na plus. Możliwość wybrania tej rozdzielczości właśnie pełnej 108 megapikseli. Oczywiście mamy też wszelkiego rodzaju tutaj filtry pomagające nam upiększyć nasze zdjęcia, różne scenerie i tego typu rzeczy. Tryb wideo, no i tutaj zobaczcie, mamy możliwość nagrywania materiałów wideo maksymalnie w rozdzielczości 4K przy 30 fps. Natomiast musicie pamiętać, że przy rozdzielczości 4K nie ma stabilizacji elektronicznej obrazu. Optycznej oczywiście w ogóle nie mamy w tym telefonie, natomiast przy rozdzielczości 1080p jest już stabilizacja elektroniczna, więc te nagrania wyglądają tutaj znacznie lepiej. Jeżeli chodzi o tutaj zdjęcia, no to zobaczcie też oczywiście mamy do dyspozycji tryb HDR, mamy sztuczną inteligencję, mamy tutaj kilkanaście różnych właśnie filtrów, upiększeń, scenerii. Mamy też oczywiście tutaj ustawienia, no i zdjęcia oczywiście możemy robić w proporcjach 1:1, 3:4, 16:9 lub też pełny ekran. Jest też wywołanie migawki, oczywiście 3 sekundy, 5 i 10, jest tryb super makro. Możemy też korzystać z siatki, samowyzwalacza, rozmycia tła i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że nie ma sensu tutaj Wam pokazywać poszczególnych tych funkcji. Jest tryb portretowy, jest też więcej ustawień, w których mamy przede wszystkim tryb nocny, który bardzo się przydaje, jeżeli chcecie korzystać z tego aparatu właśnie do wykonywania zdjęć nocą, więc warto naprawdę z tego trybu skorzystać, ponieważ różnica jest bardzo duża. Jeżeli chodzi o pozostałe tutaj tryby, funkcje, mamy panoramę, dokumenty, mamy tutaj podwójne widoki, tryb poklatkowy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja się tutaj nie będę jakoś szczególnie wypowiadał na temat jakości zdjęć. Według mnie one są naprawdę świetne.
Bardzo dobre odwzorowanie kolorów, bardzo duża szczegółowość, tutaj szczególnie zdjęcia w dzień wyglądają naprawdę według mnie bardzo dobrze, natomiast oczywiście ja nie jestem fotografem, nie chcę tutaj jakoś specjalnie Wam sugerować niczego, więc temat jakości zdjęć sobie pominę. Tutaj w międzyczasie mieliście okazję zobaczyć kilka zdjęć wykonanych za pomocą tego smartfona, więc będziecie mogli sobie wyciągnąć własne wnioski na ten temat. Na koniec oczywiście jeszcze kilka słów na temat baterii zastosowanej w tym smartfonie. No i to jest kolejny atut według mnie, jeżeli chodzi o ten telefon, ponieważ jest to bateria o pojemności aż 5200 mAh, która tak naprawdę pozwala na jakieś 2 dni praktycznie pracy na tym telefonie przy takim średnim użytkowaniu. Taki typowy SOT to jest 6-7 godzin na włączonym ekranie, jeżeli chodzi o ten smartfon. Natomiast no jak mówiłem, jeżeli w miarę tutaj tak rozsądnie skorzystacie z telefonu, bez problemu raz na 2 dni wystarczy go sobie naładować. Do tego mamy to szybkie ładowanie, ładowarka 33W, która pozwoli w ciągu godziny praktycznie do 70-80% podładować tą baterię tego telefonu. Jedyny minus to oczywiście brak ładowania bezprzewodowego. Tego nadal nie mamy w serii Redmi, więc tutaj na to czekamy już w kolejnych seriach, kolejnych odsłonach właśnie telefonów z serii Redmi Note Pro. Ok, no i to by było chyba tyle, jeżeli chodzi o tutaj tą krótką recenzję telefonu, smartfona Redmi Note 10 Pro. Jak dla mnie telefon naprawdę bardzo udany, przede wszystkim świetnie wygląda pod względem designu, rewelacyjny wyświetlacz AMOLED z odświeżaniem 120 Hz, głośniki stereo. Nie zabrakło nam tutaj żadnych wyjść, takich jak wyjście słuchawkowe, czy też na przykład port podczerwieni. Bardzo dobra wydajność telefonu, procesor Snapdragon o dużej wydajności, jak widzieliście w benchmarkach. Co prawda może nie ma tu jakiegoś rewelacyjnego przeskoku, jeżeli chodzi o wydajność w porównaniu do poprzednich modeli, czyli do Redmi Note 8 Pro czy też 9 Pro. Natomiast jest to wydajność, która naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie i mi osobiście tutaj tej wydajności w żadnym momencie nie zabrakło. Możemy tutaj instalować wszystkie gry, praktycznie najnowsze tytuły i będziemy mogli grać na całkiem zadowalających detalach. Niektóre osoby twierdziły tutaj, że ten telefon się dość mocno nagrzewa, natomiast ja nie zaobserwowałem tutaj tego efektu. Być może ta poprawka, te aktualizacje, które się pojawiły od właśnie premiery tego telefonu, rozwiązały już ten problem i teraz ten telefon naprawdę bardzo dobrze działa. Tak więc Oczywiście dzielcie się pod filmem waszymi uwagami, jeżeli macie tego smartfona, korzystacie z niego, to oczywiście piszcie, jak on się u Was sprawdza, jakie mieliście z nim problemy lub też tutaj jeżeli jesteście z niego zadowoleni, to co się Wam w nim podoba. Ja się będę Wam już dzisiaj żegnał, więc jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału. No i cóż, ja Wam ten smartfon jak najbardziej polecam. Gdybym był na kupnie obecnie telefonu i miał do wydania około 1300-1400 zł, to bez wahania wybrałbym właśnie Redmi Note 10 Pro. Tyle z mojej strony i do zobaczenia w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!